Widzisz, twoi przyjaciele knują coś złego. Zostawił otwarte drzwi, co za idiota, ale to nasza szansa. Tam jest Crystal.
Co? Co? Mamo, nie rób tego!
Twoją przyjaciółką zajmiemy się później. Najpierw ciebie zaprowadzę.
Muszę po niego wrócić. Postaram się znaleźć ten klucz. Może gdzieś w pościeli. Jest. Rzeczywiście wielki. Mason, Mason jest!
Masz klucz? To spróbuj mnie otworzyć, proszę.
O, Mason, nareszcie jesteś.
Ach, muszę się rozwiązać i zaraz idziemy. Chodź, musimy już iść. Widzę, że masz klucz.
Tak, musimy teraz iść uratować moich. He, Patty? Co ty tutaj robisz?
No, mieszkam. Wiesz, Bridge, nie było ciebie w szkole, martwiłam się. Czemu ciebie nie było?
Ach, wiesz, trochę się źle czułam.
I w ogóle, czemu tutaj stoisz z Masonem?
Mason to mój przyjaciel.
W takim razie jestem zmuszona ciebie wykluczyć z naszej paczki. Złamałaś zasady.
Trudno.
Ale złamałaś też parę innych zasad. Zak? Nie wiem, jakim cudem się uwolnił, ale proszę, zamknij ich tam z powrotem. Oboje? Oczywiście, że oboje. No już, rusz się. Idźcie, idźcie. Chociaż teraz jesteśmy razem.
Nie martw się, mam klucz.
Ale Bridget, ten klucz jest do wejścia do strychu, a nie do tej nory, w której się znajdujemy.
Faktycznie.
Nie martw się, kochanie, jakoś stąd uciekniemy. Już raz pokonałam Crystal.
Mamo, mamo, ja się boję.
Nie bój się, poradzimy sobie. Już raz daliśmy sobie radę z Crystal. Teraz również sobie poradzimy. Choćby nie wiem, co będę ciebie bronił.
Och, dziękuję wam. Kluczyk lepiej schowam tutaj.
Witam moich wspaniałych gości. Słyszałam, że co niektórzy chcieli uciec. A więc jeśli teraz już wiecie, na co mnie stać, czy oddacie mi władzę? Nigdy!
Mason, spójrz. Ma taką samą obrożę jak
Patty! Skoro nie chcecie oddać mi władzy, Zak, zabierz Jamesa.
Co ty chcesz mu zrobić?
A jak myślisz? Żegnajcie.
Tato, nie! Zabiję cię, Crystal, rozumiesz? I dlaczego masz obróżkę Patty?
Może wreszcie przyszedł czas, by wyjawić wam mój mały sekret. To ja jestem Crystal. Od początku byłam. Twierdziłam, że przebranie takiego słodkiego, różowego pieska zmyli was wszystkich. I okazało się, że rzeczywiście zmyliło was. Nikt z was się tego nie domyślał.
To niemożliwe, zaprzyjaźniłam się z Crystal.
Jak widać. Ja tymczasem was już opuszczam.
Mamo, przepraszam, nie wiecie?
Nie płacz, nie mogłaś wiedzieć.
Mamo, wybacz mi.
Nie mogłaś wiedzieć. Nie płaczcie, musimy się stąd jakoś wydostać.
Ale jak? Mojego tatę teraz zabiła Crystal. Jesteśmy zamknięci tutaj. Wszystko idzie nie tak. A najgorsze jest, że wszystko moja wina.
To nie twoja wina, nawet tak nie mów.
Tak, musimy się zebrać w garść. Nie czas teraz na płakanie.
Moja dzielna córeczka. Crystal nie zobaczyła, gdzie trzymamy klucz.
Nie, chyba nie.
W takim razie pozostaje tylko kwestia wydostania się z tego pomieszczenia. Może uda nam się jakoś rozwalić te drzwi. Wsuwką na pewno ich nie otworzymy. One są automatyczne.
Trzeba będzie z dużą siłą na nie wpaść.
Jeżeli połączymy siły, na pewno się uda. Mhm. Ukryjmy się w naszej jaskini. Więc jaki mamy plan? Musimy uratować kraj przed Crystal.
Tylko jak?
Mam taki plan. A więc wreszcie zmądrzałaś. Tak. Bridget i Mason gdzieś się zgubili. <laughs> Nie mogłam ich znaleźć. A teraz jest już mi i tak wszystko jedno. Ale obiecaj, że zostawisz mnie wtedy w spokoju. Oczywiście. Po co mi taki żałosny kot, jakim jesteś?
W takim razie dobrze. Chodź, oddam ci koronę. Ostatnio chyba zostawiliśmy otwarte te drzwi. No, ty.
Chyba tak. Chodzimy, tylko cicho.
Wreszcie jestem w domu.
Tylko cicho, wiesz o tym, że mamy plan, tak?
Tak, wiem.
Chodźmy może za stół. Jak one tu wejdą, po prostu się schylimy i nas nie zobaczą.
Okej.
Och, trochę mroczny ten zamek, kiedy wszystkie światła są zgaszone.
No wiesz, ja się tutaj wychowałam, a ty boisz się?
W sumie to trochę tak, ale nie ciemności, tylko konfrontacji z Crystal. Nigdy w życiu nie widziałem jej na żywo. W sumie ty też nie. Ja nie wiem, a jeśli pójdzie coś nie...
To nasz jedyny plan. Musi się udać.
A co jeśli nie? A jeśli Crystal przejmie władzę?
Moja mama już raz ją pokonała. Zrobi to jej drugi raz.
Nie wątpię w to. Ale jednak przychodzi mi przez głowę pewna myśl, która nie daje mi spokoju. Co jeśli Crystal nas przechytrzy? Jeśli coś stanie się twojej mamie?
Wtedy nie wiem. I tak będziemy musieli sobie radzić sami.
Jesteś bardzo dzielna.
Dzięki, ale też się trochę boję. Wszystko ode mnie zależy i tego się boję, jak zawiodę wszystkich. Nie masz pojęcia, jakie to uczucie. Poza tym wszystkiego się teraz mogę bać. Mogą wszędzie być pułapki Crystal. Nawet pomyliłam się co do przyjaźni Patty.
Ona zawsze była fałszywa. Nie tylko co do ciebie. Wykorzystała już niejednego. Przecież cały czas to była Crystal. Nadal nie mogę w to uwierzyć. Dlatego była taka wredna dla wszystkich. To teraz wszystko wyjaśnia.
A właściwie to dlaczego twój brat nie chciał cię przyjąć do paczki, jeśli mogę o to spytać?
Ja nigdy się nie dogadywaliśmy. Zawsze, nawet jako dzieci. Niby kochaliśmy się, no bo jednak jesteśmy braćmi, ale nigdy nie mogliśmy się do końca dogadać. Kiedy Patty zaczęła nim manipulować, to już był koniec. Nigdy nie mogliśmy już z powrotem nawiązać więzi. Ale po tym wszystkim zerwiesz z nim, prawda?
No pewnie. Nie wyobrażam sobie inaczej.
Właściwie to dlaczego ty zostałaś jego dziewczyną? Jeśli ja mogę spytać.
Ponieważ mnie zauroczył, no i no po prostu podobał mi się. Pamiętasz, jak wtedy w szkole rozmawialiśmy? Gdy pierwszy raz zobaczyłam tą paczkę, podeszłam do niego i tak, hej ty kolego, czy coś takiego. I jak na niego popatrzyłam, to szybko uciekłam, no bo po prostu bardzo mi się podobał.
Wiesz... <laughs> Ejku, nic ci nie jest?
Przewróciłam się. Trochę mnie tylko noga boli.
Daj, pozwól mi obejrzeć. Boli cię?
Au. Tak, bardzo.
O, chyba masz złamaną nogę.
O nie.
Czekaj, Spróbuj stanąć. Dasz radę iść? Spróbuj do mnie podejść. Ech. Nic ci się nie stało?
Nie, jest w porządku.
Chyba musimy się schować. Crystal może tu być w każdej chwili.
Tak.
Kiedy usłyszymy kroki Crystal, chowamy się pod stołem, okej?
Okej.
Musimy się chować.
Szybko. Auć.
Zaraz przyniosę ci koronę. Poczekaj tutaj. Na nią. Straże! Straże, przyjdźcie tu natychmiast! Brać ich!
O Boże.
<laughs> Chcieli mnie przechytrzyć. Uciekaj! Bridge, uciekaj! Mają twoją mamę. I co teraz?
Musimy ją uratować.
Tylko jak ty chcesz tego dokonać ze złamaną nogą? Myślę, że trzeba kogoś znaleźć sobie do pomocy.
Może Rosalie? W sumie nie wiem, gdzie ona jest. A jak się jej coś złego stało...
Kim jest Rosalie?
To siostra Jamesa, mojego taty.
Czyli to twoja ciocia.
Tak, dokładnie.
A masz jakiś pomysł, gdzie ona może być?
W kuchni na pewno byli. Może...